Podpisano umowę na budowę ostatniego etapu średnicówki. Prezentacja ku pamięci Wacława Szczeblewskiego otwarta. W grudziądzkim ratuszu podpisana została umowa na budowę drugiego etapu trasy średnicowej, który prowadzi od drogi Łąkowej do węzła A1 Grudziądz. Najkorzystniejsze oferty w przetargu złożyły te same przedsiębiorstwa, które odpowiadały za poprzednie podetapy.
Najkorzystniejszą ofertę złożyło przedsiębiorstwo Budowy Dróg ze Starogardu Gdańskiego wspólnie z firmą Want z Tczewa, czyli to jest te firmy, które już budowały średnicówkę, ostatni etap, czyli dojazd do autostrady. To właśnie ta firma budowała.
Podczas spotkania w ratuszu parafowano również umowę na nadzór inwestorski nad wspomnianym projektem.
Jeżeli chodzi o nadzór inwestorski, to wygrała firma z Gdańska wspólnie z konsorcjum z Człuchowa, czyli to będą takie dwa podmioty, które będą nadzorowały budowę w naszym imieniu czwartego odcinka. Przypomnę, że jest to kwota około 50 milionów złotych.
Zakres prac, jakie będą wykonywane na budowie drugiego etapu trasy średnicowej, będą dotyczyły m.in. budowy ciągu głównego, który połączy wybudowany odcinek pierwszy z trzecim odcinkiem trasy średnicowej.
Będą to roboty drogowe, roboty rozbiórkowe, wiadomo, ogródków działkowych i roboty branżowe, czyli sanitarne, budowa oświetlenia, no i główne obiekty mostowe, które stanowią prawie że połowę wartości kontraktu.
Kwota podpisanego kontraktu oscyluje w granicach 50 milionów złotych. Część sumy zostanie dofinansowana ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Dofinansowanie jest 31, niecałe 32 miliony złotych z kwoty 50, to jest około niecałe 60% tej kwoty, to jest dofinansowanie ze środków unijnych.
Władze miasta póki co nie zakładają potencjalnych opóźnień w zakończeniu prac.
Na dzień dzisiejszy nie bierzemy żadnych opóźnień pod uwagę, bo nie znamy powodów. Mówię na początku, że zakładam, że nic takiego tam się nie zdarzy, co by spowodowało jakieś aneksy związane z terminem.
Jeśli wszystko pójdzie po myśli władz, prace związane z budową drugiego etapu trasy średnicowej zakończą się po 13 miesiącach. Przez cały miesiąc przed gmachem głównym Grudziądzkiego Muzeum będzie się znajdowała prezentacja wystawy plenerowej poświęconej Wacławowi Szczeblewskiemu, artysty, który był założycielem Pomorskiej Szkoły Sztuk Pięknych.
Już drugi rok przypominamy sylwetkę Wacława Szczeblewskiego. W zeszłym roku z okazji 90-lecia Pomorskiej Szkoły Sztuk Pięknych prezentowaliśmy wystawę w gmachu muzeum. Wówczas prezentowaliśmy twórczość, pracę Wacława Szczeblewskiego. Z kolei w Gdyni, która jest partnerem naszym przy tej akcji, była Wystawa plenerowa prezentowana. W tym roku jest odwrotnie. W Muzeum Miasta Gdyni odbędzie się wystawa prac Wacława Szczeblewskiego. U nas właśnie prezentujemy ową wystawę plenerową.
Pomorska Szkoła Sztuk Pięknych w ubiegłym roku obchodziła swoje 90. urodziny. Placówka, która przez wiele lat mieściła się w Grudziądzu, została w późniejszym czasie przeniesiona do Gdyni.
W zeszłym roku, jak mówiłam, obchodziliśmy 90-lecie powstania Pomorskiej Szkoły Sztuk Pięknych. Z kolei w tym roku jest 80-lecie przeniesienia Szkoły Sztuk Pięknych Wacława Szczeblewskiego z Grudziądza do Gdyni. Były aspiracje, żeby ona pozostała w Grudziądzu, ale też Wacław Szczeblewski chciał, żeby miała jak największy zasięg, bliżej do Kaszubszczyzny mu było również w Gdyni i tam właśnie po 10 latach przeniósł swoją szkołę.
Prezentacja poświęcona Wacławowi Szczeblewskiemu będzie wystawiona do 13 października.